Świetna promocja zarówno produktów, jak i w naszym przypadku stowarzyszenia, które próbuje zdobyć tutaj swoje miejsce na rynku, na uznania. Działamy od stosunkowo niedawno, bo od 2007 roku i na targach jesteśmy dopiero po raz drugi, więc chcemy, żeby nas jak największa liczba ludzi poznała. Różnica, przynajmniej z naszego punktu widzenia, jest bardzo duża, gdyż poprzednio mieliśmy tylko takie dość ograniczone stoisko. W tej chwili dysponujemy całym pawilonem, łącznie z kolegami z parkieciarzy. Będą się odbywały Mistrzostwa Polski w montażu wykładzin. No, jest to dla nas duża możliwość promocji. Żeby inni mogli poznać nas, my również tych, którzy tutaj przychodzą, ze szczególnym nastawieniem na architektów, z którymi chętnie współpracujemy. Działamy z ASP, gdzie mamy również swoje zajęcia, robimy zawody dla nich, nagrody, no, takie różne ciekawe przedsięwzięcia.